Dla odmiany tym razem dobre wieści z obozu Realu Madryt. Na nadchodzący wielkimi krokami mecz z Manchesterem City dostępni są już z powrotem Antonio Rudiger oraz David Alaba. I to w taki sposób, że jeżeli Ancelotti uzna, że tak chce, to obydwaj panowie będą mogli wyjść w pierwszej jedenastce. Dodatkowo do gry dostępny będzie też Lucas Vazquez. Nie bardzo sobie wyobrażam wystawianie nawet zdrowego Lucasa w, na prawej obronie w kontekście tego, jak w tym sezonie tam, czy ostatnio wygląda Fede Valverde, ale, ale Lucas fajnie, że jest dostępny, bo to piłkarz dodający też jakieś tam Ancelottiemu opcje. Oczywiście Eder i Carvajal nadal niedostępni, ale to są w końcu jakieś dobre wieści i tak, i tak bardzo tego w Realu Madryt potrzeba. Ten największy kryzys, mam nadzieję, że z kontuzjami Ancelotti ma już za sobą i że będzie już tylko lepiej.